Chciałbym zaprezentować dzisiaj taki rower dosyć wyjątkowy. Producentem jest niemiecka marka Riese Müller. Model nazywa się Multicharger. Nazwa Multi sugeruje, że jest to rower wielofunkcyjny i rzeczywiście takim jest. Wyjątkowość jego polega przede wszystkim na tym, że jest to między innymi rower dwuosobowy albo rower towarowy. W tej chwili mamy wersję dwuosobową. Możliwość przewozu drugiej osoby na bagażniku o wadze do sześćdziesięciu pięciu kilogramów. Oprócz tej jednoosobowej wersji, gdzie pasażer trzyma ręce na, pod siodełkiem, są też wersje dwuosobowe. Wtedy w połowie tego fotelika mamy drugą kierownicę dla drugiego dziecka. Łączna waga tych dzieci nie powinna przekraczać sześćdziesięciu pięciu kilogramów. Opcjonalnie może tu być zamontowany duży kosz towarowy. Więc znowu nazwa multi, multicharger mówi o tym, że może to być rower nie tylko osobowy, ale też wersja towarowa, co w jakimś sposób klasyfikuje go w segmencie rowerów cargo. Z przodu również mamy możliwość zamontowania bagażnika na dosyć dużą nośność, w tym przypadku do piętnastu kilogramów. Łączna nośność, całkowita nośność tego roweru to sto siedemdziesiąt kilogramów. No cóż, tyle o jego funkcjonalności. Jeżeli chodzi o konfigurację, jest ona bardzo typowa dla rowerów elektrycznych, czyli silnik Bosch Performance C X, najsilniejsza wersja dzisiaj. Marka Riese Müller jest marką niemiecką, rowery są składane faktycznie w Niemczech i są składane na zamówienie.